Sportowa Polsko, temat energetyków. Odwieczny problem, już kiedyś poruszany przez nas temat, ale warto wspomnieć o tym po raz kolejny.
Panaka.
Ostatnio nagrywałem, czy energetyki są szkodliwe, czy są zdrowe, w jakich dawkach są zdrowe.
Panaka.
Wszystko dzisiaj Wam wytłumaczę. Zacznijmy od rozłożenia energetyka na atomy, bo co to tak naprawdę jest energetyk? Niektórzy widzą jakiś kolorowy płyn, który może się wydawać właśnie niezdrowy, ale każdą rzecz, żeby ocenić, czy jest zdrowa, czy nie, po prostu musimy rozłożyć na części. I energetyk to jest woda, witaminy, kofeina, słodziki, barwniki i najczęściej tam jeszcze jest dorzucana tauryna, niacyna, żeńszeń. Często widać też L-karnitynę. I na tej tabelce możecie zobaczyć sobie wszystkie te składniki w takim przeciętnym energolu wypisane. Jako że my polecamy energetyki bez cukru, tak jak wiecie, nasze produkty chociażby są właśnie w ten sposób produkowane. Zacznijmy właśnie od tematu słodzików. To nie substancja czyni truciznę, tylko dawka. No i właśnie chociażby w takim energetyku, czy w większości produktów słodzonych właśnie takimi substancjami słodzącymi, a nie cukrem, te dawki są bardzo malutkie. Każda substancja ma coś takiego jak zalecana dzienna dawka spożycia. Na każdym produkcie praktycznie możecie też znaleźć taką informację. Jest to ilość substancji, która była wielokrotnie, wieloletnio badana. Jest to ilość, która spożywana codziennie przez wiele, wiele lat, dziesiątki lat, nie będzie powodowała żadnych negatywnych efektów. Najczęściej jest ta ilość jeszcze mocno zaniżana, czasami nawet kilkudziesięcio, kilkusetkrotnie, tak czysto dla bezpieczeństwa. Także wszystko, co Wam podam, prawdopodobnie i tak jest jeszcze zaniżone. Najczęściej używanymi słodzikami w napojach energetycznych są aspartam i bezpieczna dawka takiego aspartamu to jest 50 mg na kilogram masy ciała. W przeliczeniu na puszki półlitrowych energetyków będzie to 21 puszek dziennie. Jeśli będziecie spożywać przez dziesiątki lat 21 puszek dziennie, patrząc tylko i wyłącznie na aspartam, będzie to bezpieczna, zalecana wręcz dzienna dawka spożycia.
What the fuck?
Jeśli chodzi o acesulfam, są to 32 puszki półlitrowe, jest to 15 mg na kilogram. No i znowu jeszcze większa ilość, myślę, że nierealna do wypicia. Sukraloza to jest taki numer 3 i tutaj 6 puszek dziennie spożywanych przez wiele lat. Jak sięgam pamięcią, moja maksymalna ilość przyjęta to były 4 puszki dziennie. Natomiast już pomijając energetyki, pamiętajmy o tym, że przyjmujemy prawdopodobnie, jeśli jesteście zwłaszcza w fitnessie, z różnych źródeł te słodziki, także myślmy o tej kumulacji, no i te ilości, które Wam podałem, no myślę, że Racjonalne było nieprzekraczanie ich albo nieprzekraczanie ich przynajmniej regularnie. I teraz druga rzecz, jeśli chodzi o energetyki i tą dawkę, która czyni truciznę. Tutaj mamy kofeinę, to jest taki, można powiedzieć, najważniejszy składnik tego energetyka. To nam właśnie daje tą energię. 400 mg to jest ta zalecana dzienna dawka, czyli ta bezpieczna, wieloletnia dawka kofeiny. Czyli jest to przykładowo 1 litr energetyka, czyli dwie takie puszki, albo kilka kaw, oczywiście w zależności tego, jak są one przygotowywane.
Czyli jeden dzik, kurwa?
Natomiast poniżej 18 roku życia i zwłaszcza dla dzieci, 2,5 mg
Ciekawe, a ile ma kofeiny taka przeciętna filiżanka kawy? Kurwa, poczekajcie, chcę zobaczyć kawę. Wiem, że będzie napisane, że tak mniej więcej ile jedna filiżanka by tam zjadała tych, no ale to też pewnie zależy wszystko od tego. Od ekspresu, nie? No tu nie ma żadnej dawki jakby jako takiej podane. Kawa zawartość kofeiny. 100 gram ma 40 mg kofeiny. Kawy. Ile gram kawy na kubek? Biorąc standardową filiżankę 150-200 ml i wrzucając tam około 11-14 gramów kawy, jeżeli zalejemy to wodą. Kurwa, no to może mieć do 300, wiem, bo robię w gastronomii, to zależy jaka kawa. A taka Pellini, bo ja tą piję. Nie zawsze, no ale zazwyczaj, bo po prostu kurwa jest sprawdzone już dla mnie. Ciekawy jestem. Na pewno będzie w chuj mniej niż w dziku, to na milion procent, jestem przekonany. No nic, no, nie dowiemy się z tego. Idę odłożyć, zaraz będę. No ale myślę, że jak... Bo ja tak zazwyczaj... Ostatnio tego dzika starałem się ograniczać, ale zazwyczaj piłem albo na przykład dwa dziki, albo dwie kawy, czyli jedną z rana jak wstanę zawsze i drugą jak odpalam streama zazwyczaj. Więc no chyba kurwa to nie jest za dużo, nie? Sposób ważenia jest też ważny, czyli będzie ciężko w chuj to obliczyć.
na kilogram masy ciała. To jest dawka zalecana i to nie jest dużo, bo będzie to tak naprawdę jedna niecała puszka energetyka. Także dla
To zależy jaka kawa. Jest chyba taka mega kawa, ona 600 mg, no to na pewno, kurwa. To ciężko będzie obliczyć. Krzysiek, dziękuję serdecznie za piąty miesiąc posługi.
Jak kupię dzik like w Dino i powiem przy kasie kod diabeł, to dostaniesz coś z tego?
<laughs> Wystarczy, że się dowiedziałeś u mnie, że chcesz kupić sobie dika. Dika pewnie też byś chciał, Krzysiu. Dzika to już jest super, widzu. A możesz sobie kliknąć w linka, skoro wiesz, skoro już jesteś.
Kliknij sobie i mówisz, o kurwa, ale bym sobie kupił dzika, pójdę do Lidla i będzie koks.
młodzieży, dzieci. Ja
To myślę, że taka ogólna reklama na kanale, bo to jest normalne, że raczej większość osób będzie kupowało dzika stacjonarnie, aniżeli przez internet, chociaż pewnie też się ludzie zdarzali, którzy zamawiali, ze względu na to, że zielony jest ciężko dostępny.
nie zalecałbym spożywania, zwłaszcza takich mocnych energetyków jak nasz. Jeśli chodzi o szczere zagrożenie dla naszego życia, to jest 10 gramów kofeiny przyjętych naraz, czyli byłoby to 50 puszek na przykład dzika. Po raz kolejny nierealna ilość do przyjęcia. Poza tym, zanim byśmy doszli do takiej ilości kofeiny w organizmie, to byśmy zwymiotowali wielokrotnie, albo stałoby się coś, nawet sobie nie umiem wyobrazić, co się może stać.
Byśmy się zesrali.
Czysto sportowa informacja, od 4 do 6 mg kofeiny przyjętych naraz na kilogram masy ciała to jest optymalna ergogeniczna dawka, czyli jeśli chcemy przedtreningowo zwiększyć swoje możliwości naszego ciała na maksa w kwestii siły, mocy, wydolności, to 4 do 6 mg to będzie właśnie takie optimum i no dla 100-kilogramowej osoby jak ja będzie to 400 do 600 kofeiny przyjętej naraz, co jest oczywiście bardzo dużą ilością, no ale znowu mówimy tu o sportowcach. Już czysto jako ciekawostka,
No ale to też na pewno się używa przetreningówki, gdzie masz dużo, dużo większe stężenie jeszcze, aniżeli w dziku. Wolianem, dziękuję serdecznie za drugi miesiąc. No i dobra, to też trzeba liczyć, że ja piję, kurwa, jeszcze na przykład przed treningiem, tak jak idę, no zależy od treningu. Nie wiem, jak robię jakiś biceps, triceps i tak dalej, no to nie biorę wtedy przedtreningówki, ale jak robię nogi czy klatkę, to zawsze biorę. Więc w sumie z 3 razy w tygodniu.
500 mg przyjętej kofeiny, czyli chociażby tak przedtreningowo, zalecana dawka dla około 100-kilowej osoby, będzie to dodatkowe 100 kalorii wydatkowane w czasie dnia. Także na przykład kiedy jesteśmy na mocnej redukcji albo po prostu redukcji i chcemy no, podnieść tą naszą energię codzienną, to właśnie kofeina w tym pomoże, a przy okazji przez podniesioną pracę serca oczywiście będziemy też spalać dodatkowe kalorie.
Spalanie większe.
No i wracamy do początku
No ale kurwa, to spalanie też kalorii przez podniesioną pracę serca, przez kofeinę i tak dalej jest tak kurwa niskie podobno, że to nie ma co się tam jakoś tym jarać wybitnie. Kiedyś też oglądałem jakiś film a propos właśnie spalaczy tłuszczu i tak dalej, że one działają tylko w ten sposób, że mają w sobie kofeinę, kurwa, i pobudzają twoje serce, ale to jest tak znikoma różnica, że jak masz tańszą alternatywę, to lepiej wybrać tą tańszą.
tego, co mówiłem, czyli cukier, jedyny taki szczery negatyw, który ja widzę w energetyku. Jeśli chodzi o cukier, no to na pewno słyszeliście nieraz, żeby go unikać, no i ma to oczywiście meritum, natomiast 10% zjadanych naszych kalorii to jest zalecana dzienna dawka cukru, czyli dla diety 2000 kalorii będzie to około 50 gramów cukru spożywanego. No ale pamiętajmy, że ten cukier naprawdę jest po trochu wszędzie. Czyli jeśli już pijecie energetyka z cukrem, wybierzecie taką
Są spalacze tłuszczu, które serio go palą, ale takie tabletki są w chuj szkodliwe i przepisywane bardzo rzadko przez lekarza. Ale nigdy nie będziesz miał kurwa suplementu diety, bo spalacze tłuszczu to są suplementy diety, który będzie ci spalał tłuszcz jako samo spalanie tłuszczu. On może podnieść kurwa temperaturę twojego ciała, gdzie będziesz kurwa wypacał ten tłuszcz. Ale no kurwa nie ma magicznego sposobu, że wpierdolisz tabletkę i zaczniesz chudnąć, stary.
formę, no to prawdopodobnie jedna taka półlitrowa puszka to będzie właśnie taka dzienna
To skoro taki lek jest, to mi znajdź nazwę, bo no nie chcę mi się wierzyć.
zalecana dawka. Czyli jeśli już wybieracie taki energetyk słodzony cukrem, to zatrzymałbym się na tym jednym dziennie, czysto zdrowotnie.
Spoko, bagietek.
Ale no mówię, zwróćmy uwagę na to, że w samej naszej diecie na pewno też ten cukier jest, więc znowu ja wybierałbym te słodzone słodzikami. Podsumowując, dawka czyni truciznę, energetyki dla człowieka są jak najbardziej ok, nawet spożywane w dużych dawkach, bo kilka energetyków dziennie to już jest naprawdę dużo, także jeśli będzie to rozsądnie spożywany produkt, będzie to bardzo dobry produkt, prozdrowotny wręcz. Mimo że dużo ludzi widzi w nim taką szkodliwą substancję, no to tak jak mówię, jedyna jaką ja widzę to jest cukier, każda inna jest jak najbardziej prozdrowotna, spożywana w racjonalnych ilościach. Pozostaje mi życzyć smacznego i tyle na dzisiaj.
No i to jest w sumie też troszeczkę racji w tym, że no jeżeli dziki są bez słodzików i tak dalej, no niejednokrotnie ja słyszałem na przykład historię, nawet znam jednego pana, który często nawet u nas na czacie występuje, nie będę wam mówił kto.
Dzień dobry
Teraz go nie ma aktualnie, żeby nie było. Ale się pojawia czasami. Miał rozwaloną wątrobę od kurwa tych. Nie, to nie jest Mateusz, to nikt z kumpli i tak dalej. Rozwaloną wątrobę i wiecie, zero alkoholu, zero wszystkiego, nie? Ale to właśnie było też mieszanka tego, że jakieś picie kurwa wody z Red Bullem czy coś na tej zasadzie, nie? Czyli na takich mocno cukrowych energolach i ciśnięcie ich po 2 litry dziennie, no to potrafią zabić człowieka po prostu, najzwyczajniej w świecie, nie? A jest naprawdę bardzo sporo ludzi, którzy piją hektolitrami te energole z cukrem. I to jest kurewsko słabe. Rudy na przykład w chuj dużo pije energoli i to cukrowych takich, normalnych, nie? No to prawda, to prawda. No ale to myślę, że no w każdym przypadku, jeżeli napój będzie cukrowy, no to jak go będziesz pił za dużo, to będziesz kurwa tył, a jak będziesz tył, to sobie rozpierdolisz bebechy, no.
Jak z Red Bullem? <laughs> Na przykład. Chociaż myślę, że z dzikiem też by się dało wypić, więc polecam z dzikiem, widzu. Wykrzyknik Energy. Jak już masz pić. Aż będę musiał spróbować, kurwa. Ja gera u rodziców zostawiłem, ale na razie znowu miesiąc, kurwa, pasy najprawdopodobniej bez alkoholu, więc...
Sportowa Polsko, temat energetyków. Odwieczny problem.
A, to już oglądaliśmy, jakby nie patrzeć. <laughs>